Ta długa leży na tym przeciągu pomiędzy lewym a prawym tym.
No, nałożyłem czy nie? Ja pierdolę, no jak nie nałożyłem?
Żeby oni doszli do Rockford Plazy też, nie?
Ile ich było w samochodzie?
Oni nie zostawią
<clears throat>
Chyba jechać dalej, nie?
swojego.
Tutaj w kanałach metra jakieś auto jeździ.
Tam podjechała. W kanałach auto jakieś jeździ, wchodzę na dół.
Od której strony?
Po długiej siostra.
Pierdalają.
Trzech down, jeszcze długa.
One down, kanał metra.
Tak jest, kurwa. Tak jest!